Zakrzep powstający w naczyniu może powodować blokadę przepływu krwi, co ma bardzo groźne konsekwencje, gdyż jeżeli zablokowane jest naczynie serca, powoduje atak serca, naczynie prowadzące krew do mózgu powoduje udar serca lub może za, za, zaczopowanie przepływu krwi w naczyniu płucnym, co ma bardzo groźne następstwa. Jak widać po lewej stronie na tym zdjęciu znajdują się liczne zakrzepy, widoczne jako te ciemne takie smugi, w naczyniu u myszy, która była na diecie kontrolnej, podczas gdy naczynie u analogicznej myszy z tymi samymi czynnikami ryzyka, ale spożywającej witaminy, jak widzicie Państwo, jest jasne i czyste. Co te wyniki oznaczają? Że mikroelementy specyficzne, witaminy, minerały, inne substancje odżywcze są niezbędne w obniżeniu ryzyka choroby serca, nawet w obecności innych czynników, tak jak podłoże genetyczne czy inne. Czy takie wyniki mogą spodziewane u ludzi? Oto jest obraz tomografii komputerowej przedstawiający fragment serca u pacjenta zdiagnozowanego właśnie z obecnością pokładów, zwapnionych pokładów w arteriach. To widoczne jest na tym lewym zdjęciu. Tutaj w kółeczku ta biała plama to są właśnie zwapnienia w arterii. Tak wyglądała arteria, zanim ten pacjent zaczął program witamin. A to, co widzicie Państwo po prawej stronie, to ten sam fragment u tego samego pacjenta, ale po około roku brania witamin. Niemożliwe? Bez statyn? Jakichkolwiek leków? Tak, możliwe. Jeżeli rozumiecie Państwo, co jest podstawową przyczyną tworzenia złogów. I to wtedy chyba nikogo nie zaskoczy. To jest przykład naturalnej reparacji ścian naczyń. I znaczy to koniec epoki analfabetyzmu w dziedzinie chorób serca. To jest początek nowoczesnej medycyny. Te i wiele innych naszych badań klinicznych u pacjentów potwierdza, że mikroelementy są pomocne w obniżeniu podwyższonego poziomu cholesterolu, w obniżeniu nadciśnienia, w poprawie pracy serca u pacjentów z niewydolnością tego organu, co nie jest zaskoczeniem, gdyż mikroelementy są potrzebne do wytwarzania bioenergii. Bioenergia jest szczególnie używana dla pracy mięśnia sercowego. Związki te również wpływają na normalizację poziomu cukru i wiele innych, i szczegóły znów są przedstawione na naszych stronach internetowych.
Rak. Jest to kolejna przy, po chorobach serca przyczyna śmierci. Mamy rok dwa tysiące jedenasty, jedenasty, dwudziesty pierwszy wiek. Przez ostatnie siedemdziesiąt lat medycyna stosuje zasadniczo tę samą metodę leczenia, czyli niszczenie komórek raka przy użyciu najsilniejszych trucizn. Nie jest to skuteczne, gdyż jednocześnie zabijane są zdrowe komórki, które nasze ciało potrzebuje do walki z chorobą. A w dodatku chemoterapia czy radioterapia, jak te metody się nazywają, nie zapobiega rozsiewowi metastazie raka, rozsiewowi tego raka w organizmie, a dziewięciu na dziesięciu pacjentów chorych na raka umiera nie z tego powodu, że guz się im rozwinął w jednym organie, ale że rak się rozsiał. Wszyscy wiemy, że chemoterapia nie jest prawdziwą terapią raka, ale staramy się udawać, że tak nie jest. I najwyższy czas, by się temu przyznać, że ten kierunek nie działa, domagać się zmiany i dać szansę innym podejściom, które definiują inny cel dla skutecznej choroby raka. I medycyna komórkowa daje nam tę szansę. Zasady tego nowego celu, nowo, nowego kierunku w kontroli raka określił doktor Rath w swojej publikacji w dziewięćdziesiątym drugim roku, prawie dwadzieścia lat temu. I po otwarciu naszego Instytutu Naukowego w Kalifornii rak był pierwszym projektem, nad którym zaczęli pracować nasi naukowcy. Nie trzeba było długo czekać, pierwsze wyniki badań były tak obiecujące, że przedstawiliśmy je w gazecie U S A Today, która jest gazetą o największym nakładzie. Dlaczego? Dlatego, że była to ważna informacja i dla pacjentów, i również niezależnych naukowców, którzy szukają nowych rozwiązań. I od tego czasu, co jest bardzo dla nas przyjemną wiadomością, widzimy, że jest zwiększone zainteresowanie badaniem substancji naturalnych w raku, co daje nam duże nadzieje dla pacjentów. W dwa tysiące dziewiątym roku czasopismo naukowe Journal of Clinical Oncology opublikowało, że obecnie jest około sto badań klinicznych, które testuje różne substancje naturalne w zapobieganiu i leczeniu raka. Czy te substancje naturalne będą stosowane? Z pewnością nie, bo przemysł postara się zmienić je na związki chemiczne i opatentować. Ale jeżeli pacjenci będą mieli dostęp do tej informacji, to sami wyciągną wnioski na przyszłość.
Jak wygląda nasz cel w badaniu raka? Naszym celem jest wzmocnienie tkanki łącznej y, otaczającej komórki raka i przez to ograniczenie ich zdolności do rozsiewu, do wzrostu w tkankach. To tak jakby można by to prosto powiedzieć, zamknąć komórki raka do więzienia. I w tym celu szukamy by różnych sposobów, by zahamować trawienie kolagenu, tej włóknistej substancji, główny składnik tkanki łącznej, i jednocześnie wzmocnić produkcję kolagenu, tej substancji otaczającej komórki. I nasze badania wykazały, że przedstawiony tutaj zestaw substancji naturalnych może skutecznie blokować enzymy, które niszczą te włókna kolagenu. Tutaj taki, ta blokada jest przedstawiana jako ten niebieski taki wsad, który wchodzi w usta tego enzymu, który trawi włókna kolagenu. Kluczową substa- substancją w tej całym zestawie to witamina C, gdyż z jednej strony jest ona niezbędna do zahamowania tego enzymu, a równocześnie ona zwiększa produkcję kolagenu w naszym ciele i żadna inny, żaden inny związek nie może jej w tym zastąpić. Zdjęcia te ilustrują, jak krytyczna jest witamina C i silna tkanka łączna w kontroli raka. Badania te to są nowe badania, które przedstawiliśmy na unikalnych myszach, które powstały w naszym laboratorium, które na skutek manipulacji genetycznej ustaliły, utraciły zdolność do wewnętrznej syntezy witaminy C, czyli stały się tak jak ludzie, jak my nie możemy produkować witaminy C. I u tych myszy badaliśmy rozwój raka skóry, melanomy, u myszy trzymanych, trzymanej na diecie bez witaminy C i na diecie z witaminą C. Zgodnie z, na, z naszymi przewidywaniami i znając, jaka jest rola witaminy C w, w rozwoju raka i, i w zdrowiu tkanki łącznej, myszy karmione witaminą C rozwinęły nieliczne i bardzo małe guzy, w przeciwieństwie do myszy, które nie miały witaminy C w diecie. Ale co było szczególne w tym doświadczeniu, to jak te guzy wy- wyglądały. I po prawej stronie widzicie Państwo przekrój guza melanomy u myszy, która była karmiona witaminą C.
Co zwraca naszą uwagę, to ten gruby, różowy pasek po prawej stronie. I on to jest granica guza, a tu jest wnętrze, takie ciemne, to jest wnętrze guza. Co to znaczy? Że u tych zwierząt powstał naokoło guza silny pas tkanki łącznej, który tworzy jak gdyby barierę uniemożliwiającą uciek, uciekanie tych komórków z wnętrza y, y, guza. Takiej bariery, jak widzicie Państwo, nie ma na zdjęciu y, pochodzącym od myszy, od y, myszy, która nie, nie miała witaminy C w diecie. Dla tych komórek raka droga w tkance, droga do dostawania się do innych organizmów, organów jest otwarta i nic dziwnego właśnie u tych myszy trzymanej na diecie bez witaminą C obserwowaliśmy metastazę, a nie było żadnej metastazy u myszy, które miały witaminę C. Niesamowite? Nie, bo mikroelementy mogą, są w stanie zrobić o wiele więcej. Nasze badania, które prowadziliśmy na ponad czterdziestu rodzajach komórek y, raka, ludzkich komórek raka, wszystkie jakie mogliśmy dostać z banku komórek, wykazały, że synergia mikroelementów jest skuteczna w hamowaniu głównych mechanizmów, krytycznych mechanizmów rozwoju raka. I tak synergia mikroelementów jest skuteczna w hamowaniu wzrostu guzów, w hamowaniu metastazy. Między sześćdziesiąt a prawie dziewięćdziesiąt procent metastaza jest zahamowana w sposób naturalny. Również ograniczanie ukrwienia guzów, tak zwane ograniczanie angiogenezy. Jak guzy nie mają dużego ukrwienia, to jest oczywiście mniej substancji naturalnych do ich rozwoju i one nie rosną. Również w sposób naturalny mikroelementy mogą zainicjować śmierć komórek raka w sposób tak zwany proces apoptozy, zmieniając genetyczną maszynerię. I są też skuteczne w kontroli stanów zapalnych. Rakowi zawsze towarzyszą stany zapalne, a również chroniczne stany zapalne są częstą przyczyną rozwoju raka. Wyniki te zostały opublikowane w ponad siedemdziesięciu publikacjach naukowych, w renomowanych czasopismach medycznych i naukowych. Również jesteśmy zapraszani na wiele konferencji i przedstawiliśmy te wyniki na konferencjach w Stanach Zjednoczonych, Europie, w Azji i Ameryce Południowej.
Dla porównania chcę jeszcze przedstawić Państwu, jak skuteczne jest działanie synergistyczne mikroelementów w porównaniu z pojedynczą substancją. Wybraliśmy zieloną herbatę, bo zielona herbata ma bardzo silną dokumentację jako substancja przeciwrakowa. W tym przypadku porównaliśmy działanie ekstraktu zielonej herbaty indywidualnie i w połączeniu z witaminą C, aminokwasami i innymi związkami. I badaliśmy wpływ tych substancji na rozwój już zaawansowanych stadiów raka piersi. Badanie to było prowadzone na szczurach, u których stwierdzono obecność guzów piersi i w tym momencie podzielono je na trzy grupy. Jedna grupa kontynuowała dietę jak do tej pory, to była grupa kontrolna. Druga grupa otrzymywała dietę z dodatkiem zielonej herbaty, a trzecia grupa z tą synergią mikroelementów. I ten grafik wyraźnie pokazuje, że rozwój, progresja rozwoju guzów raka piersi była o wiele bardziej za, zahamowana w grupie biorącej mikroelementy niż w przypadku zielonej herbaty, nie mówiąc o grupie kontrolnej. Było około osiemdziesiąt procent inhibicji. Co więcej, w grupie kontrolnej każdy osobnik rozwinął przeciętnie cztery guzy. Tutaj napisałam myszy, ale doświadczenie było na szczurach, przepraszam. Są, w grupie kontrolnej były cztery guzy na jednego szczura, w grupie zielonej herbaty były tylko dwa, a tam, gdzie była synergia, był, było jeden. Co więcej, w grupie karmionej synergią mikroelementów pięćdziesiąt siedem procent osobników